Sponsorem programu Zew Natury jest Incorsa, dystrybutor broni myśliwskiej marki Bergara. Sponsorem programu Zew Natury jest producent ubrań myśliwskich Deer Hunter. Na program zaprasza sponsor firma kolba.pl, dystrybutor optyki marki Vortex. Udane zakupy na polowanie zrobisz u naszego sponsora forhunting.pl. Sponsorem programu Zew Natury jest Magum, dystrybutor obuwia myśliwskiego Kofra. Sponsorem programu Zew Natury jest dostawca elektronicznej ewidencji polowań.
Darz bór, koleżanki i koledzy. Witamy na drugim Hubertusie Jarocińskim, w miejscu, w którym się dzisiaj spotykamy. Mamy kilkuwiekową tradycję wielkich łowów. Musimy w tej chwili przedstawić kilka spraw organizacyjnych. Dzisiaj polujemy w czterech kołach łowieckich. W kole Szarak Kotlin, w kole Bażant Dobrzyca, kole Jeleń Poznań oraz kole Ryś Białobłoty.
Jarocin.
a ściślej mówiąc niewielkie tarce pod Jarocinem. To tu, dosłownie na moich oczach, narodziła się rok temu wspaniała impreza.
Się spotkali, zdążyli ułożyć pokot, żebyśmy o 16.
I choć zaczyna się od polowania, to zdecydowanie nie jest skierowana tylko do myśliwych. Ale żeby wszystko Wam dokładnie opowiedzieć, musimy zacząć od początku, czyli od uroczystej odprawy przed wspólnymi łowami. Wspólnymi, bo w knieje i na pola ruszy zaraz kilkudziesięciu ludzi, dla których łowiectwo to pasja na całe życie. Pobudka msza polowa i pierwsze dźwięki sygnałówek myśliwskich, odprawa, to wszystko już za nami, a przed nami fantastyczne polowanie w gronie przyjaciół. Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek programu Zew Natury. Na stanowisku jesienny las przywitał mnie przeogromną wilgocią, za to przesyconą zapachem grzybni. Dlatego las jest pełen grzybiarzy, ale z tego co wiem, jest to pierwsze i ostatnie pędzenie w lesie. I słusznie, bo jak zaznaczył prowadzący na odprawie, bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Właśnie przed chwilą dostaliśmy sygnał, że jest koniec pierwszego pędzenia. Było bardzo krótkie, ale tak po prawdzie nie ma dzisiaj sensu polować w takim miejscu. Więc udajemy się na miejsce zbiórki, a przed nami drugie pędzenie i z tego co wiem, na polu kukurydzy. Przystanek numer 2. Po krótkiej przejażdżce mamy jeszcze sporo drogi do przejścia. Tym razem, tak jak już wcześniej wspomniałem, obstawiamy ogromne pole kukurydzy, na którym wyraźnie widać ślady bytowania dzików i jeleni. Jednak wypędzenie zwierzyny z tak gęstej roślinności będzie bardzo trudnym zadaniem, nawet z pracującymi w pocie czoła podkładaczami i ich psami. Ale nawet w tak trudnych warunkach mogą się zdarzyć miłe niespodzianki. Na przykład takie, jak ten nieco zdezorientowany kozioł, który długo nie mógł się zdecydować, czy opuścić bezpieczne schronienie. Nie, kozioł nie trafił do garnka. To pyszna grochówka, jaka czekała na nas na przerwie obiadowej. Kolejka do gara była długa, ale zupy nie zabrakło nawet na dolewki. Po drugim miocie przyszedł czas na upragniony posiłek, a siły przydadzą się bardzo, bo przed nami jeszcze, mam nadzieję, emocjonujące i wyczerpujące dwa mioty. Wspólne biesiadowanie. Jeden z moich ulubionych elementów, jakie składają się na łowiectwo. To właśnie na takich spotkaniach możemy podzielić się naszymi niesamowitymi historiami prosto z kniei, albo po prostu poplotkować na jakiś aktualny temat. Ważne, że możemy być tutaj razem. Sygnał zbiórki odegrany, a więc pora kończyć wyżerkę. Teraz trzeba się sprawnie przemieścić na kolejne stanowisko. Nasza grupa w sympatycznej atmosferze zmierzała na prawdopodobnie ostatnie tego dnia pędzenie zwierzyny. Po raz kolejny zameldujemy się przy polu kukurydzy. Tym razem to naprawdę ogromna uprawa, która ciągnie się aż po horyzont. Więc i my ciągniemy na rozlosowane wcześniej stanowiska, aby po raz ostatni tego dnia zapolować wspólnie z przyjaciółmi z Wielkopolski.
Tym razem jestem w miejscu, gdzie otaczają mnie przeogromne i niekończące się pola kukurydzy. Zdaję sobie sprawę, że w tej gęstwinie na pewno odpoczywają dzicze watachy. Zdaję sobie również sprawę, że na pewno nie będzie łatwo je stąd wygonić. Na moje szczęście, nie rolnika, przede mną jest stratowana kukurydza. Zrobiły to jelenie podczas rykowiska, dlatego mam ogromną szansę zobaczyć tutaj dzika. A więc ładuję broń i czekam cierpliwie. A więc już wszystko jasne. Na moim pierwszym polowaniu w Jarocinie pomogłem miejscowym koleżankom i kolegom wyeliminować jednego drapieżnika. Tutejsze bażanty będą miały nieco lżej. Odkąd masowo zaczęto szczepić lisy przeciwko wściekliźnie, straciły największego naturalnego wroga – śmiertelną chorobę. Ich populacja zaczęła szybko wzrastać i siać spustoszenie wśród dzikiego ptactwa i drobnej zwierzyny. Dlatego teraz rolę naturalnego wroga, tego przebiegłego drapieżnika, musiał przejąć człowiek.
Darz bór, koleżanki i koledzy. Przede wszystkim chcę podziękować wszystkim za bezpieczne łowy.
Uroczysty pokot i piękna oprawa muzyczna to znak, że dzisiejszy dzień dobiega końca. Dzisiejsze polowanie zostało właśnie uroczyście zakończone. Co prawda było bardzo krótkie, ale to tylko dlatego, że w naszym programie chcieliśmy pokazać Wam nie tylko samo polowanie. Ja już za chwilę udam się na kolację i na zasłużony odpoczynek. A Was bardzo proszę, zostańcie przed telewizorami, bo to nie koniec dzisiejszego programu. Już za chwilę spotkamy się w tym samym miejscu, ale zupełnie w innej scenerii. Jeżeli uważacie, że osoba, która mi towarzyszy, nie pasuje do łowiectwa, to nic bardziej mylnego. A dlaczego, dowiecie się goszcząc razem z nami na drugiej edycji Festiwalu Myśliwskiego w Jarocinie.
Z tego miejsca wszystkim tutaj dziękuję, a w szczególności dziękuję gospodarzowi gminy, burmistrzowi Adamowi Pleckiemu, który kolejny raz zaufał mi. Panie burmistrzu, dziękuję za zielone światło, bo z drużyną, zawsze podkreślę, z drużyną zrobimy wiele. Także jeszcze raz dziękuję i życzę udanej zabawy. Także dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, szanowni państwo. To tyle od naszych organizatorów, przedstawicieli tego eventu. A tymczasem zapraszamy na świętą Eucharystię.
Rodzinna, ciepła atmosfera. To coś, co już na pierwszy rzut oka charakteryzuje Jarociński Festiwal Kultury Łowieckiej. Ale nie tylko tym wyróżnia się ta jeszcze świeża przecież impreza. Bardzo ważnym elementem jest tutaj oprawa. Zapewne niektórzy z Was poznają to miejsce. Dokładnie rok temu byliśmy tutaj na pierwszej edycji Jarocińskiego Festiwalu Myśliwskiego. I tak nam się bardzo spodobało, że również w tym roku postanowiliśmy sprawdzić, co wydarzy się podczas drugiej edycji. Oho! Wydaje mi się, że na chwilę muszę skończyć, bo tuż za plecami idzie pochód.
Przepięknie, prawda? Wspaniała oprawa muzyczna, kolorowe stroje, to wszystko po to, żeby uczcić ważną dla naszego kraju postać. Piękny pałac w Tarcach. To tutaj ostatnie lata swojego bogatego życia spędził hrabia Zbigniew Ostroróg-Gorzeński, herbu Nałęcz. Na Jarocińskim Festiwalu w jego rolę wcielił się kolega Dariusz Dudkiewicz. A to wszystko za sprawą premiery filmu W Kniej i na salonach, który miałem okazję obejrzeć razem z występującymi w nim aktorami.
Na prywatne dziedzictwo zastrzegali sobie wyłączne prawo polowania na żubry i
Co ciekawe, to nasze koleżanki i koledzy po strzelbie. W filmie przypomniano kilka epizodów z życia hrabiego, majora piechoty, ziemianina, działacza społecznego, myśliwego. Warto przekazywać wiedzę o takich ludziach, by mogły na kimś takim wzorować się kolejne pokolenia. Choć najlepiej znać historię wszystkich ważnych postaci, tych mniej chlubnych także.
Za króla Sasa jedz, pij i popuszczaj pasa, powiadano.
Już na pierwszy rzut oka widać, że druga edycja Festiwalu Łowieckiego cieszy się większym zainteresowaniem. I to bardzo fajnie, ponieważ jest to nietypowa impreza. Pomimo że organizują ją myśliwi, to skierowana jest do ludzi niezwiązanych z łowiectwem. A to wszystko po to, żeby pokazać łowiectwo, jakim jest naprawdę, a nie jak przedstawiane jest przez pewnych ludzi. Bo przecież my myśliwi doskonale wiemy, jak łowiectwo bogate jest kulturowo, historycznie, czy co najbardziej smaczne, kulinarnie. Nie wiem, czy teraz dobrze mnie słyszycie, ale właśnie w tej chwili odbywa się przepiękny koncert Orkiestry Dętej ze Środy Wielkopolskiej, bo przecież człowiek samym chlebem nie żyje.
Jest to jedno z wielu stoisk, które cieszy się naprawdę ogromnym powodzeniem, bo któż z nas ma okazję w środowisku naturalnym strzelić sobie selfie z ptakiem drapieżnym?
Nie ma pomocy, nie ma. Koza, koza, koza. Koza, a małe?
Koziołek.
Koźla.
Koźla.
Pięknie wygrała pani Kona.
Coś niesamowitego. Właśnie tutaj, w Nadleśnictwo Jarocin, odbywa się pewien konkurs z zakresu wiedzy o łowiectwie. Właśnie przed chwilą pewna pani wykazywała się absolutnie dużą wiedzą na temat zwierząt łownych, dzięki czemu wygrała wspaniałe młode drzewko. Promocja łowiectwa polega też na tym, żeby pokazywać przepiękne rzeczy, które dzięki niemu powstają. Wieńce, parostki, rosochy i łopaty prezentowane w środowisku naturalnym przez swoich właścicieli są piękne, ale takie coś to przedłużenie ich piękna i niepowtarzalności i wystrój na naszych salonach.
Jeśli usłyszymy taki głos, a to jest głos byków, które zaczynają rykowisko we wrześniu i dopiero po ich zaczęciu tych młodych byków zaczyna się właściwe rykowisko. I proszę Państwa, jak my do tego podchodzimy jako wabiarze jeleni? Otóż nie wabimy tym głosem. Głosem młodych jeleni nie wabimy, bo jest on nam do wabienia niepotrzebny, tylko go słyszymy w lesie.
Kolega Bogdan. Uwielbiam słuchać jego wykładów i oglądać pokazy wabienia jeleni.
Zawsze na scenie towarzyszy mu doświadczona ekipa wabiarzy z wieloma mistrzowskimi tytułami na koncie. Na jarocińskim festiwalu ich popisy z uwagą śledziła spora grupa widzów, z których część być może po raz pierwszy w życiu usłyszała prawdziwy, no prawie prawdziwy ryk jelenia.
To warto posłuchać.
Zawsze marzyłem o tym, żeby się nauczyć tak przepięknie grać. Może zabrakło mi odwagi, może samozacięcia, ale za każdym razem słucham tego z ogromną przyjemnością. Gromkie brawa, uśmiechy, komplementy. Na jarocińskim festiwalu ze strony gości niemal bez przerwy docierały do myśliwych wyrazy sympatii. Czyżby poznanie się bliżej miało decydujące znaczenie? Zaprezentowanie chociaż części bogatej historii, ciekawego rzemiosła czy pysznej kuchni. O właśnie, a propos kuchni. Kiedy już sięgam po moją porcję, okazuje się, że to zupa. Zupy w myśliwskiej kuchni są na drugim planie, a przecież nie ma to jak dobry wywar z dziczyzny.
Woda spróbowana i teraz...
Fantastyczne. Zapraszam serdecznie wszystkich do gara z zupą. Nie wiem, czy to ten smak, czy nadmiar wrażeń odebrał mi głos, ale jednego jestem pewien. Im więcej takich imprez będzie w Polsce, tym mniej będzie kłamstw na temat myśliwych i tego, jak wygląda łowiectwo. Jego bogata historia i związana z nim kultura. Także ta osobista, którą przecież obdarzona jest zdecydowana większość ludzi kochających przyrodę. A prawdziwy myśliwy w przyrodzie zakochany jest posłuchy. Potrafi niemal codziennie zaglądać w łowisko. Nie po to, żeby strzelać, tylko po to, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Czasem niektórzy mówią, jak można kochać przyrodę i zabijać zwierzęta. Odpowiedź jest bardzo prosta. Właśnie za to, za jej dary, którymi będzie nas raczyć, przecież tylko wtedy, kiedy będziemy o nią dbać. Myśliwi wiedzą doskonale, jak korzystać z jej darów. Wiedzą też, jak o nią dbać, żeby tych darów nigdy nie zabrakło. Także dla tych, którzy nie mają siły, chęci czy czasu zapolować, a chcieliby czasem spróbować zdrowego i pysznego mięsa z polskich lasów.
I właśnie na takich imprezach mogą przy okazji dowiedzieć się, kto i z czego to robi. Trzeba tylko wymyślić coś, co przyciągnie na imprezę łowiecką jak najwięcej ludzi. Na chwilę muszę opuścić teren pałacu, bo tuż za płotem dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy. Te odgłosy nie pochodzą od startującego balona. Już za chwilę będzie mi dane po raz pierwszy przeżyć lot prawdziwym helikopterem. Do tej pory mogliśmy podglądać świat z góry za pomocą drona, ale oderwanie się osobiście od ziemi to zupełnie coś innego. Czy się bałem? Jasne, że się bałem. W końcu była to dla mnie zupełna nowość. A któż z nas nie boi się rzeczy, których nie miał wcześniej okazji poznać? Najlepiej z pierwszej ręki. I właśnie w tej chwili mamy promocję łowiectwa na najwyższym poziomie. Emocjonujące. Niesamowite! <laughs> Jaka siła i potęga jest w tym wirniku, to coś niesamowitego. <laughs> Słyszycie? Odbiera mi po prostu głos. Niesamowite wrażenie. Patrzyłem z perspektywy lotu ptaka na wszystko dookoła, co tutaj dzisiaj się dzieje. Powoli kończę naszą wizytę na terenie pięknego pałacu w Tarcach i cieszę się, że mogłem to wszystko widzieć na własne oczy. Nie tylko moim zdaniem druga edycja Festiwalu Kultury Łowieckiej okazała się ogromnym sukcesem. Rewelacyjna promocja łowiectwa i tego pięknego miejsca. Bo ja wrócę tu na pewno. A więc do zobaczenia za rok w Jarocinie i za tydzień w kolejnym odcinku programu Zew Natury.